Województwo dolnośląskie otrzyma nie jak prognozowano pierwotnie 870 milionów euro, a o 143 miliony więcej. Docelowo w trakcie negocjacji na Dolny Śląsk może trafić nawet ponad 2 miliardy euro. To deklaracja przybyłego do Wrocławia ministra Michała Dworczyka, który do samorządowców zaapelował o współpracę.
My jesteśmy zdeterminowani wywalczyć ponad 2,2 miliarda euro dla Dolnego Śląska. Po drugie, wszystkich samorządowców, czy to bezpartyjnych, czy mających konkretne afiliacje partyjne, namawiamy do współpracy. Jeżeli chodzi o region, powinniśmy skupić się na konkretnych projektach, na realizacji konkretnych zadań, które są ważne z punktu widzenia mieszkańców, a nie na politycznych przepychankach.
Kwota ponad 870 milionów euro nie zadowoliła koalicjanta Prawa i Sprawiedliwości na Dolnym Śląsku bezpartyjnych samorządowców, do czego odniósł się na konferencji prasowej wicemarszałek Dolnego Śląska Marcin Krzyżanowski.
Lepiej wybrać inną ścieżkę niż lansowanie się w mediach, niż pokazywanie w mediach, że jest się obrońcą Dolnego Śląska. My wybraliśmy inną strategię, że lepiej jest spotkać się z panem premierem, lepiej spotkać się z naszymi parlamentarzystami, lepiej spotkać się z panem ministrem.
Ale kluczowe pytanie jest takie: na co dokładnie zostaną wydane pozyskane środki?
Mamy w planach budowę i przede wszystkim wyposażenie Dolnośląskiego Centrum Onkologii, budowę nowego pawilonu pediatrycznego przy szpitalu w Wałbrzychu na ulicy Sokołowskiego. Chcemy odbudować linie kolejowe. To jest nasza deklaracja polityczna i my tę deklarację absolutnie spełnimy. Linia kolejowa do Karpacza, do Świeradowa, dwie bardzo popularne miejscowości turystyczne, ale już wstępne prace rozpoczęły się też na linii kolejowej z Wrocławia do Piławy Górnej przez Niemcze i Łagiewniki. Drogi, bardzo ważny komponent w całym tym budżecie, coś, co spędza nam sen z powiek, czyli trasa, tak naprawdę taka magistrala podsudecka idąca z Jawora przez Strzegom, Świdnicę, Dzierżoniów, Ząbkowice aż do granicy z województwem opolskim. No, to jest tylko jeden przykład, ale tych dróg przecież na Dolnym Śląsku są setki kilometrów i wiele z nich będziemy chcieli wyremontować, zmodernizować, aby stworzyły spójny układ transportowy z drogami szybkiego ruchu, które za chwilę już zaczną fizycznie powstawać.
Gospodarz spotkania wojewoda dolnośląski Jarosław Obremski podziękował przybyłym gościom za współpracę w walce o fundusze mające stanowić o sile Dolnego Śląska.
Ten element gry zespołowej uważam, że jest niezmiernie ważny i oprócz tych rzeczy, o których mówimy teraz, jest to dla mnie też dobre na przyszłość, że razem możemy dla Dolnego Śląska zrobić naprawdę dużo.
Dolny Śląsk potrzebuje środków na dalszy rozwój. Od dzisiejszej pracowitości i skuteczności polityków zależy przyszłość naszego regionu. Dariusz Nowakowski, Wrocławskie Fakty.